Hej, witam Was w kolejnym filmiku. Wiele z Was pisze do mnie o rady na temat pierwszego spotkania z Waszym przyjacielem, czy już na przykład chłopakiem z zagranicy. Dlatego chciałam dzisiaj zebrać parę takich najważniejszych rzeczy, o których trzeba pamiętać podczas pierwszego spotkania, żeby to było wszystko tutaj, żeby ludzie sobie mogli wejść i zobaczyć. Moim zdaniem bardzo ważną rzeczą jest odebranie swojego gościa z lotniska. Uważam, że takiej osobie robi się bardzo miło, jak ktoś na nią czeka tam w tym miejscu docelowym, ktoś tą osobę przywita tam już. Nie powinno się robić czegoś takiego, że chłopak czy tam na przykład dziewczyna przylecą po raz pierwszy do Polski i wysyłacie go na przykład, żeby wsiadł w jakiś tam pociąg, którym dojedzie do twojego miasta, bo tak ci bardziej pasuje. Mi się wydaje, że to nie jest jakby na miejscu, chyba że ta osoba już była w Polsce, rozumie, jak się to wszystko odbywa. Jeśli osoba jest po raz pierwszy w Polsce, to jest to wręcz nieuprzejme, żeby od razu wpakowywać tą osobę na przykład w pociąg. Nie bardzo mi się to podoba, że osoba musi sama ogarnąć to, gdzie ma wysiadać, jak się to wszystko odbywa. Kiedy osoba jest po raz pierwszy w Polsce, może mieć z tym duży problem, może być zakłopotana, zagubiona przede wszystkim, może się pomylić. Wszystko jest możliwe. Jeśli macie taką sytuację, że nie możecie po tą osobę pojechać, no to jak najbardziej nie ma innego wyjścia. Jeśli macie sytuację taką, że można, to jednak postarajcie się tą osobę odebrać, bo to jednak jest kompletnie inne uczucie, jak tylko przyjeżdża do tego kraju. Kolejna sprawa, o której chciałam powiedzieć, to jest coś, co sama doświadczyłam, sama się tego nauczyłam. Kiedy już spotykamy się z tą osobą tam na lotnisku czy na dworcu, to jednak na tym pierwszym spotkaniu staramy się nie rzucać się na tą osobę tak widowiskowo, jak to niektórzy robią w internecie. W internecie to bardzo ładnie wygląda i sama wiedziałam, że też tak chcę zrobić, bo to jest jednak ładne. Dlatego też tak chciałam zrobić na pierwszym spotkaniu z Yuto, jak tylko go zobaczyłam, że wyszedł tam z tego lotniska, no to od razu poleciałam do niego, rzuciłam się na niego, a jego odbiór był taki: Kinga, ludzie się patrzą, ludzie się patrzą, proszę cię przestań, ludzie się patrzą, zawstydzasz mnie. I jakby ja nie rozumiałam, o co właściwie mu chodzi, nie? Ale jednak teraz już wiem, o co chodziło, jakby to już jest takie rzucanie się na tą osobę, to już jest takie jakby taki na pokaz. To zorientowałam się, że to po prostu źle wyglądało, zwłaszcza jeśli osobę poznacie po raz pierwszy na żywo. Zarazem chciałam zaznaczyć, że nie można popadać ze skrajności w skrajność, jednak fajnie na pewno tej osobie będzie, jak będziemy z nią sobie rozmawiać, na pewno przy tym się rozluźni, zapytać się, jak minął lot, czy miał jakieś problemy, czy może było fajnie, czy ogólnie dużo spał. To jest jakby taka rozmowa na rozluźnienie i dzięki temu możecie też między sobą poćwiczyć tą rozmowę, jak ta komunikacja wygląda w realnym życiu. Kolejna sprawa, jeśli macie taką sytuację, jak my mieliśmy, że podczas pierwszego spotkania jeszcze nie byliście parą oficjalnie, to trzeba pamiętać o tym, żeby się Nie narzucać jakimś trzymaniem ręki, jakimś buzi w policzek, czy jakimś takim przytulaniu się, kładzeniu głowy na ramię. To trzeba obgadać, czy można, czy nie ma nic przeciwko, czy on może by mógł cię chwycić za tą rękę. Pamiętam, że rzeczywiście jak po raz pierwszy się chwyciliśmy za rękę, to on mnie pierwszy chwycił, nie ja chwytałam, bo to było takie, jeszcze był taki dystans, czuliśmy taki lekki dystans między sobą, jeśli chodzi o takie sprawy takie fizyczne. Jak już przyjeżdżacie do twojego domu, przede wszystkim trzeba zapoznać się z rodziną, trzeba przedstawić kolegę, co chyba jest oczywiste, nie wiem w sumie czemu o tym mówię, ale chciałam nadmienić tutaj bardzo ważną rzecz, jak już wchodzicie na przykład do twojego pokoju, ważne jest, żeby przyzwyczaić kolegę czy tam koleżankę do otoczenia, do tego, co się dzieje wokół niego. Pokazać mu na przykład dom, jak wygląda, żeby osoba nie została wrzucona jakby tak nagle i już na przykład tam rozmawiacie o poważnych rzeczach, tu jakiegoś live'a zrobimy na Instagramie, a sesję zdjęciową sobie zrobimy. To nie można tak od razu wskakiwać w to wszystko. Nie można już od razu, już wszystko naraz, teraz, już, bo jesteśmy już sami i oswoić kolegę czy tam koleżankę z sytuacją, która się wokół nich otacza. Trzeba na przykład z nimi pogadać jeszcze tak na luzie, swobodnie, na przykład z rodziną jeszcze tam posiedzieć, porozmawiać sobie, bo to też jest ważne, żeby, no bo wiecie, jak coś już ma tutaj być, no to ważne by było też, żeby rodzina jakoś też się w to zaangażowała tak jakoś fajnie. Wiadomo, że osoba jak od razu zostanie wrzucona w live'a na Instagramie, no to może być trochę niezręcznie, może się nie wypowiadać, może wyglądać na spiętą, może konwersacja nawet nie wychodzi dzięki temu, nawet jeśli wcześniej rozmawialiście doskonale i nie było żadnych problemów, to jednak to jest lekki stresik dla takiej osoby, bo nie dość, że widzi Ciebie po raz pierwszy, to jeszcze zostaje wrzucony live i to już jest w ogóle, jest po prostu tego za dużo. Jak już jesteście razem ze sobą w pokoju i sobie tam rozmawiacie, to musicie się przyzwyczaić do rozmów, do konwersacji między sobą, o czym już mówiłam we wcześniejszym filmiku ze związkami na odległość. Ważne jest to, żeby pamiętać o tym, że Skype i realne życie to czasami nie jest to samo i rozmowy wyglądają troszeczkę inaczej. Są jakby trudniejsze w normalnym życiu do zaczęcia, do kontynuowania. Może czasami być tak, że możecie się nawet nie zrozumieć. Chociaż w sumie my mieliśmy na odwrót, my czasami na Skype'ie się gorzej rozumieliśmy niż w realnym życiu. Trzeba wziąć pod uwagę na przykład ton głosu, o czym już wcześniej mówiłam. Trzeba przeanalizować, jaka jest płynność konwersacji, czy to jakoś idzie, czy to nie idzie. Trzeba też zauważyć, jak się wymieniacie informacjami w danym dniu, właśnie jak już on tutaj będzie. Czy idzie to lepiej, czy fajnie Wam idzie na przykład planowanie, co robić w następny dzień. Czy potraficie sobie na przykład zadawać pytania, na nie odpowiadać, czy jest ta płynność konwersacji, czy to musicie jeszcze nad tym popracować. Nie ty jesteś najważniejszą osobą w całej tej sytuacji. Też nie powinnam na ten temat mówić, ale to jest jakby podstawą, żeby pamiętać o tym, że gość jest najważniejszy. Najważniejsze jest to, co gość chce robić, co gość chce zjeść, żeby on się nie, albo ona się nie poczuł <laughs> jakby mniej ważny, żeby się nie poczuł taki zlewany, żeby nie poczuł się, że w sumie to, co on mówi, jest kompletnie jakby bez znaczenia. To, co on mówi, ty słuchasz i starasz się jakby spełniać to, co on sobie tam na przykład wymarzył, że na przykład chce iść tutaj, albo chce zobaczyć to, albo chciałby zobaczyć, jak się gotuje, albo coś takiego. Jakieś najprostsze rzeczy, jednak postarać się to spełnić, bo to jednak człowiek jest w innym kraju, więc fajnie by było, żeby zrobił coś innego, coś fajnego, żeby on to zapamiętał. A nie, że na przykład ty sobie wymyślisz, dobra, no to obejrzymy se ten serial, bo ja go lubię, ty go nie konkretnie lubisz, ale ja go lubię, więc ja ci zaraz pokażę. Jeśli jeszcze na przykład nie macie zorganizowanego planu, to podstawową rzeczą też jest pokazanie tak jakby twojej kultury, jakiegoś ważnego miejsca w twoim mieście, czegoś ładnego, jakiegoś, nie wiem, jakiejś ładnej panoramy, coś, co Polacy robią, albo jedzą, albo oglądają, żeby chłopaka też wprowadzić. No bo jeśli planujecie coś na dłużej, no to fajnie by było, żeby poznał tą kulturę. W sumie wydaje mi się, że te wszystkie rzeczy, o których mówię dzisiaj, to są takie podstawy podstaw. Ale stwierdziłam, że o nich też trzeba pamiętać, a niektórzy tego na przykład nie robią. Jeśli spotykacie się z Japończykiem, tak na moim przykładzie, trzeba brać pod uwagę to, że jemu się może coś nie spodobać, albo jej może coś nie styknąć, ale ci tego nie powie, bo nie chce ci zrobić przykrości, bo wiadomo, że to był problem, żeby to zorganizować. Miałam taką sytuację, że pojechaliśmy po raz pierwszy, jak tutaj to był, do Energylandii i wydawało się, że wszystko jest fajnie. Był troszeczkę taki ciszy, taki bardziej taki schowany w tłumie, ale czułam, że coś jest nie tak, ale jednak mi tego nie chciał powiedzieć. Dopiero okazało się w nocy, napisał mi na Messengerze, że nie podobało mu się w tej Energylandii, że to było jakby duże zamieszanie, było mu duszno, nie bawił się dobrze w tym miejscu. I to jakby spowodowało, że jego patrzenie na Polskę się troszeczkę zmieniło, jakby nie bardzo już był zadowolony z tego, co się dzieje. Dlatego trzeba brać pod uwagę to, co ta osoba lubi. Czy lubi na przykład tłum i lubi zabawę, czy lubi bardziej takie spokojne wycieczki na jakieś tam, nie wiem, laski, takie rzeczy. To jest jedna z tych okazji, kiedy trzeba wykorzystać każdą minutę, każdą sekundę. Nie marnujcie czasu na jakieś bzdety, że na przykład o, wyszedł twój serial, więc musisz go obejrzeć, o, wskoczył mi nowy level, no to go skończę, a książkę sobie przeczytam. Spędzacie czas razem.
I znajdujecie takie aktywności, które pozwolą wam się bawić razem. Coś, co zrobicie razem, coś razem ugotujecie, coś razem rzeczywiście obejrzycie, co lubicie na przykład. To jest jakby moment, który macie tylko dla siebie i on jest bardzo rzadkim momentem. No i ostatnia rzecz to jest oczywiście znowu odprowadzenie na lotnisko, bo wiadomo, że spędziło się troszeczkę czasu razem, już jakby jesteście bliżej ze sobą, więc ciężko się będzie rozstać, więc tak głupio się rozstać w domu, żeby wysłać tego kolegę czy tam koleżankę na pociąg i to jakby nie ma, wiecie, nie ma tej magii, już lepiej jak się odprowadzi tą osobę. Nie wiem, dla mnie to jest podstawowa rzecz, żebym nie potrafiła jutro wysłać na przykład w pociąg i no to pa, do zobaczenia, nie? Tylko to jakby traci urok. To jest coś pięknego, jak się żegnacie, to jest straszny moment i nieprzyjemny, jeden z najbardziej nieprzyjemnych rzeczy, jakie doznacie, ale fajnie jest powiedzieć se goodbye w takiej, a nie innej okoliczności. To było wszystko, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że niektórym z Was pomogłam. Zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Napiszcie jakąś swoją historię, jeśli chodzi o związki na odległość. Chcecie coś opowiedzieć, chcecie się czymś podzielić, coś na pewno chcecie jeszcze dodać, więc jeśli chcecie, to napiszcie, będzie mi bardzo miło. A jak na razie trzymajcie się ciepło i na razie.